Jest początek marca, a pogoda zaskakuje. Temperatura sięga aż 17 stopni, co jak na tę porę roku jest naprawdę wyjątkowe. Idealne warunki, żeby wyruszyć w teren i sprawdzić nową trasę RATs w okolicach Grodziska Mazowieckiego. Nasza ekipa to mieszanka maszyn Yamaha Tenere, dwie sztuki cfmoto 450 oraz hondacrf. Ja jadę na Aprilii Tuareg 660. Z pełnym entuzjazmem ruszamy na zwiad, gotowi na to, co przyniesie ten dzień. Pierwsze kilometry prowadzą po szutrowych drogach, żwir przyjemnie chrzęści pod kołami, a kurz delikatnie unosi się pod nami. Jest sucho i przyczepnie, idealne warunki, by złapać rytm i wjechać w offroadowy klimat. Kolejny fragment trasy to prawdziwa mieszanka nawierzchni. Droga rozwija się przez las, by po chwili otworzyć się na rozległe pola, gdzie widać daleki horyzont. Lekko piaszczyste odcinki dodają urozmaicenia, ale nie sprawiają większości trudności. Wystarczy płynna jazda i kontrola gazu. Po kilku kilometrach docieramy do idealnego miejsca na chwilowy postój. Małe jezioro otoczone drzewami, gdzie woda spokojnie odbija promienie słońca. Zdejmujemy kaski, rozciągamy nogi, na chwilę oddychamy tym spokojem.
Ale spoko, fajnie się jedzie. Pogoda, kurczę, jest idealna.
Ale tempo daje, kurde.
Gonisz go to.
Ruszając dalej, musimy zwiększyć czujność. Ta trasa cieszy się popularnością nie tylko wśród motocyklistów, ale także spacerowiczów i miłośników jazdy konnej. Mijamy kilka osób z psami oraz grupę jeźdźców na koniach. W takich miejscach warto zdjąć gaz, aby nie płoszyć zwierząt i szanować innych użytkowników szlaku.
Jeden z piękniejszych odcinków trasy prowadzi przez gęsty las. Podmuch powietrza od naszych motocykli sprawia, że liście wirują w powietrzu, tworząc niemal filmowy efekt. Ten moment zostaje w pamięci, natura i jazda w idealnej harmonii. Dojeżdżamy do miejsca, gdzie napotykamy pierwszą przeszkodę. Rolnik zaorał fragment drogi, którą mieliśmy jechać, szybka analiza mapy i decyzja. Trzeba znaleźć objazd. Na szczęście okoliczne polne drogi pozwalają nam ominąć problem i kontynuować jazdę.
Co? No tam. Co jest?
Ścinają drzewa chyba.
A. A tam nie objedziemy jakoś? Tam drzewa ścinają. Czekaj, jedź, jedź. Dzięki.
Ostatni trudniejszy fragment to nierówna, pełna kolein droga, którą przy deszczowej pogodzie mogłaby zamienić się w prawdziwe błotne wyzwanie. Na szczęście dziś jest sucho, więc pokonujemy ją bez większego problemu, choć trzeba uważać na luźne kamienie i głębsze zagłębienia. To jedno z tych miejsc, które pokazują, jak ważne jest dobre zawieszenie i odpowiednia technika jazdy. Trasa, którą eksplorujemy, ma poziom średni, co oznacza, że każdy motocyklista znajdzie tutaj coś dla siebie. Są szybkie, płynne przeloty, gdzie można złapać trochę wiatru w kasku, ale też trudniejsze techniczne fragmenty, kopny piasek, błoto czy wąskie przesmyki między drzewami. Dzięki tej różnorodności jazda nie jest monotonna i cały czas trzyma w napięciu.
W pewnym momencie docieramy do ciasnej, wąskiej ścieżki biegnącej wzdłuż płotu. Miejsca jest naprawdę niewiele, co dla mojego Tuarega z szeroką kierownicą stanowi niemałe wyzwanie. Przechodzę ten odcinek powoli, z pełnym skupieniem, starając się nie zahaczyć o ogrodzenie. Lżejsze i węższe motocykle mają tutaj zdecydowanie łatwiej, ale to kolejny dowód na to, że każda maszyna ma swoje mocne i słabsze strony.
No, nie cholery. Nie, nie przejadę. O panie. O. 3, 4, hop. 3, 4, hop. O.
Jak skoczył, kurwa, to...
3, 4, hop. O. Trzymasz?
O ludzie, się już spociłem normalnie. <laughs> Ja pierdziule. Muszę zdjąć ten.
W pewnym momencie wjechaliśmy w drogę leśną, która była mocno zarośnięta i z znacznymi kłodami na ziemi. Wniosek był tylko jeden. Zawracamy.
What? <laughs> Co ja tu jadę?
Kurwa.
Jak chrzest to chrzest, kurde, nie tam wiesz. Jakieś pola. <laughs> O kurde. No grubo.
No bo tam... Co?
Tam jeszcze gorzej mówi.
Właśnie widzę. Kurde mać. Ale widać, że tutaj słupki są jakieś porobione, jakby chyba oczyszczać mają to.
No.
Co?
To jest na mapie zaznaczone jako ulica.
No. Ale są kołki.
A że rzadko uczęszczana?
Kołki są pozaznaczane.
Tak, no i są jakieś kołki, więc tutaj coś się będzie działo, ale chyba jest
Pewnie będzie przejezdny.
Myślę, że lipa.
gdzieś tu między drzewami i tam idzie, ale
Myślę, że lipa.
też mi się wydaje, a teraz chyba jest jeszcze jakoś wróci do nas. Może nie zawsze.
<laughs> Wiesz co, jak to? Nie wiem, wjeżdżasz? Ale to musisz pod kątem prostym. Pod kątem prostym musisz.
Jedziesz. Ty, ten no.
Chyba nie ma sensu. Łatwiej będzie ją dźwignąć.
To jeszcze ja tam się wycofam.
Łe, to leciutkie.
O kurwa!
Co? A, wydech.
Wydech palca wsadziłem.
To co, wycof strategiczny.
No tak, tak, tam nie przejedziemy.
To trzeba będzie poobracać te motocykle chyba.
Nazad. <laughs>
Zapomniałem wstecznego, żeby zabrać.
A kurde. O ty, piach.
Po wyjeździe z gęstego lasu zaczynam słyszeć dziwne stukanie dochodzące gdzieś z motocykla. Na początku wydaje się, że to tylko luźny kamień odbijający się od osłon, ale dźwięk nie zanika.
To mi tam lata. Coś mi tu...
Tam coś ten zaczął latać.
Wiesz co, coś mi stuka, nie, właśnie nie wiem. Czy może w środku coś mam? Nie, jakby błotnik stukał, ale...
Może teraz... A, tutaj poszło ci.
A to...
O,
A, no widzisz.
Nie, to... A, no.
Łamało się. Dobra, to trzeba to odczepić po prostu.
to chyba tak, no bo inaczej to całkiem.
Znalezione.
No.
100 zł. <laughs>
<laughs> Ty, kosztowało 30. <laughs> A, dobra. Jak to jest to jest na imbusa. Dobra, i tak.
<laughs> To faktycznie nie było zbyt mocne.
O, panie.
Po wyjeździe z lasu trafiamy na odcinek z kopnym piaskiem. Ten fragment wymaga większej kontroli motocykla i luźnego trzymania kierownicy. Ale mimo wszystko jest przejezdny. Każdy chociaż raz przejechał po piachu wie, że to świetna okazja, by poćwiczyć balans i technikę jazdy.
Błotko, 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 błotko. Lubimy błotko.
Po kilku kolejnych kilometrach docieramy do miejsca idealnego na krótki postój, tuż obok prywatnego toru crossowego. Można dostrzec przygotowane skoczne bandy i sekcje zakrętów, które kuszą, by na chwilę się na nie wjechać. Ale oczywiście szanujemy prywatną własność i zostajemy poza trasą.
<laughs> Co, zahamowałeś i wpadłeś w poślizg?
Nie, chciałem zawrócić, kurwa, jeszcze się uczę, nie?
A, okej. Myślałem, że po prostu na liściach pojechałeś i ten.
Nie. To w miarę trzyma to opona.
Przerwa? Przerwa na fotkę i picie jak coś.
Po odcinku terenowym trasa zmienia swój charakter. Teraz czas na szybkie przeloty. Asfaltowe odcinki przeplatają się z polnymi drogami, co daje świetny kontrast i pozwala na chwilę oddechu po bardziej wymagających fragmentach. Jeśli podobał Ci się ten wyjazd, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych wypraw. Cześć!